Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego szkoła tak bardzo przypomina fabrykę? Dzwonek jak w zakładzie produkcyjnym, siedzenie w rzędach, wykonywanie poleceń bez jakiegokolwiek pytania i pomyślunku. I dzisiaj poznasz mnie sprzed paru lat, czyli uczeń liceum, kreatywny, skromny to na pewno, pełen pasji, ale w szkole to kolejny numerek w dzienniku, bodajże 35. Kolejny uczeń, który ma siedzieć cicho i wykonywać po prostu polecenia. I właśnie dziś zabiorę Cię w taką podróż trochę w czasie, która odmieni trochę Twoje spojrzenie na system edukacji. I zobaczysz jakby jak przeszłość kształtuje naszą teraźniejszość, często w sposób, którego nawet sobie nie podejrzewamy. Więc cofnijmy się najpierw do roku 1918 i wyobraź sobie, siedmioletnie dzieci przy maszynach, 12-godzinny dzień pracy, brak bezpieczeństwa i nie mówiąc o jakimś BHP, głodowe pensje, no i oczywiście zniszczone dzieciństwo. No i dobra, no to już była patologia, więc narodził się system edukacji. I co się wtedy stało? Powstał system ratujący te dzieci z tych właśnie fabryk i pracy przy maszynach. Wprowadzono obowiązek szkolny, stworzono program nauczania, oczywiście systemem pruskim, ustalono sztywne ramy czasowe i wprowadzono hierarchię i dyscyplinę. Ale pomimo, że ten nowy system edukacji to miał być taki kamień milowy, to czy widzisz podobieństwa między tym właśnie rewolucyjnym systemem edukacji, a właśnie pracą w tej fabryce? No bo zobacz, szkoła jak fabryka, czyli dzwonek, który wyznacza czas, siedzenie w równych rzędach, wykonywanie poleceń bez pytań, standaryzacja procesu i ocenianie jak jakaś kontrola jakości. I co jest szkodliwe w tym? Bo możesz sobie pomyśleć, no ale co w tym złego? Szkoła to szkoła, to tam trzeba siedzieć i trzeba się uczyć, a nie narzekać. No właśnie, niby tak, ale wyobraź sobie, co tworzy szkoła. Jak spojrzysz na całe społeczeństwo, to co tworzy szkoła? Pracowników, a nie myślicieli. Wykonawców, a nie innowatorów. Posłusznych, a nie kreatywnych i bezpiecznych, a nie odważnych. I właśnie przez tą szkołę tracimy bardzo dużo rzeczy. Tracimy naszą naturalną ciekawość, nasze kreatywne myślenie, naszą indywidualność, pasję do nauki, radość odkrywania. Boimy się ryzykować, boimy się podejmować trudne decyzje i po prostu boimy się robić wszystkie takie rzeczy, które są kluczowe, żebyśmy w końcu nasz rozwój wystrzelił. I jak można to rozwiązać? Jak można to zmienić? Po pierwsze, musisz być świadomy w ogóle, że tak jest. Musisz zrozumieć, jak ten system działa i dostrzec jego ograniczenia, poszukiwać alternatyw i po prostu wspierać swoje naturalne talenty. I dobra, jeżeli już to zakodowałeś i uświadomiłeś sobie to wszystko, no to powinieneś teraz praktyczne kroki wdrożyć, czyli rozwijać pasję poza szkołą albo w szkole, na przykład jeżeli masz jakąś lekcję, którą masz szczerze trochę ci się nie podoba i cię nie interesuje za bardzo, to możesz czytać książkę na takiej lekcji z tematu, które cię interesują. Możesz uczyć się przez projekty, a nie zakuwać i czytać podręczniki.
Możesz kwestionować status quo, a nie być takim pasywnym. I powinieneś też szukać mentorów, nie tylko nauczycieli, tylko mentorów. I nie musi to być mentor w postaci nauczyciela, bo jak na przykład na jakieś tam zajęcia dodatkowe, ja na przykład w liceum pamiętam, chodziłem na dodatkowy WOS, wiedza o społeczeństwie, to no traktowałem trochę tego, to z dyrektorem było, to traktowałem go trochę jak takiego mentora, no bo on wtedy nam tam maturę z WOS-u pisałem, no to chciałem się więcej nauczyć i właśnie on był takim mentorem wtedy, ale to niekoniecznie musi być związane ze szkołą. Możesz sobie znaleźć, nie wiem, wzięło cię na samorozwój teraz, chcesz nowy rok, nowy ty, chcesz zacząć się rozwijać, no to znajdź sobie mentorów na YouTubie, którzy mają jeszcze tam w głowie poukładane, trochę oleju mają. Zacznij ich oglądać, ich rady praktyczne wdrażać w życie i po prostu to już jest mocny krok do przodu. Bo jakby musisz sobie pamiętać, że system edukacji to jest produkt swoich czasów, ale no niestety czasy już się trochę zmieniły i nie musimy być jakby produktami systemu stworzonego dla świata, który już dawno nie istnieje i no ten system, no czasy dużo wyprzedzają ten system i po prostu ten film chciałem, żeby cię zreflektował do tego, że jeżeli będziesz jak system zasuwał, to po prostu prawdopodobnie nie będziesz miał jakichś ponadprzeciętnych rezultatów, bo żeby mieć ponadprzeciętne rezultaty, to trzeba wyjść za przeproszeniem przed szereg i trzeba po prostu robić coś, co inni ludzie nie robią. I chociażby na moim przykładzie może to być dobry przykład, gdzie ja sobie siedziałem na studiach i się w końcu przebudziłem, że ja siedzę na tych studiach i ja w ogóle na dietetyce byłem. Ja siedzę na tych studiach i ja tak siedzę, siedzę, siedzę i mówię, że to nie jest w ogóle to, co ja chcę robić. Że ja tam siedzę i tylko marnuję swój czas, marnuję swoje życie, siedzę po prostu tempo, patrzę na zajęciach, a można byłoby to zrobić lepiej. I po prostu rzuciłem te studia i założyłem właśnie od razu po tym, żeby nie rzucać na nic, to założyłem te studia po to, żeby założyć ten kanał na YouTubie, żeby zacząć taki challenge, gdzie tam 500 dni sobie tyłem i masę robiłem. I po prostu, i to było pierwsze ryzyko w moim życiu. No następne ryzyka, no to były na przykład pierwsze takie pójście do normalnej roboty, jest jakby wydanie jakieś 4000 złotych na jakieś mentoringi, drugie tyle na jakieś książki. I właśnie to są takie rzeczy, które ty musisz robić, żeby po prostu się jakoś wyróżnić, a nie lecieć z systemem. Bo system po prostu, tak jak mówiłem ci, tworzy po prostu takich posłusznych pracowników. Więc jeżeli nie masz aspiracji do bycia posłusznym pracownikiem, no to trzeba zrobić coś inaczej. No i niestety ja ci nie powiem, co inaczej trzeba zrobić, bo uważam, że każdy z nas ma swoją indywidualną, że tak powiem, ścieżkę rozwoju.
Każdego z nas proces będzie wyglądał inaczej i każdy z nas osiągnie swoje cele w innym, różnym terminie. Niektórzy w ogóle nie osiągną, bo się poddadzą, niektórzy osiągną, ale dosyć późno, a niektórym się uda i nawet osiągną po roku swoje cele na przykład. Nie wiem, załóżmy, żebyś chciał dyszkę miesięcznie zarabiać, no to niektórzy będą do tego 6 lat na przykład drążyć, drążyć, szukać sposobów, a komuś się może w rok uda. I jakby każdy ma z nas indywidualną ścieżkę, więc nikt w internecie ci nie powie, co ty masz zrobić, żeby osiągnąć swój tam szeroko pojęty sukces, bo każdy ma też inną definicję sukcesu, a nie ma tylko jednej definicji sukcesu. Więc po prostu, jeżeli chcesz mieć jakieś ponadprzeciętne rezultaty, to musisz po prostu ryzykować i działać poza systemem. Musisz inwestować w siebie. Musisz po prostu robić coś, co wymaga więcej niż takiej bierności, gdzie na przykład siedzisz w szkole i tylko biernie słuchasz i notujesz jak jakiś zombie. Później w domu się uczysz, to też biernie uczysz, czytając podręcznik po 2-3 razy, chociaż dobrze wiesz, że to nie jest dobra metoda nauki. I dobrze wiesz, że lepiej byś się uczył, jakbyś fiszki sobie robił, albo stosował jakieś metody Feynmana, albo jakieś inne, ale oczywiście to jest trudne i większość ludzi, pomimo że wie, że są lepsze metody nauki, to niestety z nich nie skorzysta, ponieważ to jest trudne i wolą czytać. No, więc tak. Jest to tyle ode mnie. Dziękuję Ci za obejrzenie. Jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw koniecznie komentarz, a ja się żegnam. Do następnego.